Tu Konstanty Usenko, witam Was w drugim odcinku Federacji Lokalsów. Dzisiaj opowiem Wam o wytwórni Ored Recordings, projekcie dwóch fascynatów nazywających siebie punkowymi etnografami. Bułata Chaliłowa i Timura Kodzokowa, pochodzących z miasta Nalczyk, stolicy Republiki Kabardyno-Bałkarii. Ored Recordings wydaje muzykę tradycyjną z Kaukazu, zarejestrowaną w trakcie nagrań terenowych. Jesienią 2012 roku przyszli założyciele Ored Recordings, Bulat Chaliłow i Timur Kodzokow, uczestniczyli w ekspedycji filmowej Vincenta Moona, francuskiego niezależnego reżysera i audioartysty, który chciał eksplorować południe Rosji i Republiki Północnego Kaukazu. Przejechali razem Kabardo-Bałkarię, Adygeję, Osetię, byli nawet w Czeczenii i Dagestanie. Ten projekt zainspirował później Bułata i Timura do własnych undergroundowych poszukiwań etnograficznych. Dzisiaj to oni jeżdżą po kaukaskich wsiach i miasteczkach w poszukiwaniu folkloru muzycznego. Tradycyjną muzyką Kaukazu zaczęli się oboje interesować, gdy mieli po 20 lat. Oboje są Czerkiesami, ale kiedyś odrzucali wszystko, co związane z własną kulturą. Chcieli być nowocześni, to typowe. Wyrośli na muzyce postpunkowej i gotyckiej, na noisie i industrialu. Szukali czegoś podobnego u siebie, ale nie znaleźli. Był tylko klasyczny rock albo przaśna dyskoteka w stylu chodnikowego szansonu. Wszystko zmieniło się, gdy poznali zespół z Adygei o nazwie... Wszystko zmieniło się, gdy poznali dziwny zespół z Republiki Adygei o tajemniczej nazwie Ziu. Byli w szoku. Zrozumieli, że wcześniej uważali estradę za muzykę tradycyjną, a słysząc prawdziwe, surowe, ludowe brzmienia, odnaleźli w nich swój wymarzony underground. Od odrzucenia dotarli do fascynacji własnymi korzeniami. Pierwsze nagranie terenowe zarejestrowali w 2014 roku. Przez znajomych znaleźli ludzi grających tradycyjną muzykę czerkieską. Dalej poszło już z górki. Pierwszą prawdziwą ekspedycją był wyjazd do Dagestanu. Potem nastąpiła reakcja łańcuchowa. Gdy jeździli do miejsc, w których nikogo nie znali, pomagał im YouTube i fora na portalach społecznościowych, przede wszystkim WKontakcie. Kontaktowali się z ludźmi uczestniczącymi w dyskusjach na tematy etniczne. Bułat i Timur chcą odczarować Kaukaz i stereotypy z nim związane. W sierpniu 2019 roku w Moskwie odbył się festiwal Fields, gdzie można było posłuchać ambientu, techno, akademickiej awangardy, muzyki improwizowanej. Jedna ze scen należała do niedużej wytwórni z Nalczyka, Ored Recordings.
Jej założyciele Bułat Haliłow i Timur Kodzokow od 5 lat nagrywają muzykę kaukaską tradycyjną metodą field recordingu, nagrań polowych. Wyszukują artystów w małych miasteczkach i wsiach, wydają im albumy, rozwijają lokalną niezależną scenę. Co by to na Kaukazie nie znaczyło. Na pewno nie chodzi o kaukaski szanson i o przaśną dyskotekową popsę. Artystów szukają pocztą pantoflową, przez YouTube'a, ale też przez fora lokalnych społeczności różnych punktów geograficznych. Jeśli chodzi o czerkieskie klimaty, to tam jest łatwiej, bo sami są Czerkiesami i w swoim regionie prawie wszystkich znają. W innych sąsiednich republikach muszą się trochę naszukać. Nie zawsze muzycy pochodzą z zapadłych górskich wsi, to stereotyp. Wciąż się uważa, że wykonawca muzyki tradycyjnej to staruszek z jakiegoś aułu spod Elbrusa. Nic bardziej błędnego. Jeden z głównych rezydentów Ored Recordings, Zaur Nagojew, mieszka w Majkopie, stolicy Republiki Adygei. To człowiek z miasta, z wykształceniem dziennikarskim. Żaden medytujący szaman czy pustelnik, opowiada Bułat Haliłow. Owszem, czasami zniknie na jakiś tydzień w górskich lasach, jeździ na koniu. Wtedy komunikujemy się przez WhatsAppa. Niektórzy wielkomiejscy esteci lubią się krzywić, że brak im autentyzmu, ale muzyka jest żywym organizmem tworzonym przez żywych ludzi z krwi i kości, nie przez żadne ufolutki, ani przez kaukaskich czabanów z turystycznego folderu. Póki co nagrywamy głównie na Kaukazie, mówi Bułat, ale nie jesteśmy z tych lokalnych turbopatriotów krzyczących Kaukaz to siła. Ludzie pasjonujący się kulturą własnego narodu są bardzo różni i często nie masz najmniejszej ochoty mieć z nimi nic wspólnego. Niektórzy nie wnoszą nic nowego i jak mantrę powtarzają w kółko, kiedyś trawa była bardziej zielona, dzisiaj wszystko gnije. Mówią tak nawet 30-latkowie. Nie pochwalam takiego podejścia do tematu, mówi Timur. Najważniejsze, wykonawstwo muzyki ludowej, tradycyjnej nie należy już tylko do starszego pokolenia. Wśród artystów skupionych przy Ored Recordings bardzo wielu jest ludzi młodych. Stereotyp starców, muzyków pojawił się jeszcze na początku XX wieku, mówi Bułat, podczas pierwszych ekspedycji folklorystycznych, które opisywały tak zwaną ginącą kulturę, której strażnikami są starzy ludzie. Wtedy po prostu chyba też ignorowano młodzież jako głupią, nic nie wiedzącą. Dzisiaj jest na odwrót, coraz więcej młodzieży interesuje się folklorem, chcą grać muzykę ludową. Gołym okiem widoczny jest renesans. W jednym z filmów francuskiego reżysera i multimedialnego artysty Vincenta Moona występowali właśnie tacy kaukascy, tacy zwykli, prości kaukascy faceci w skórzanych kurtkach i kaszkietach. Kierowcy tirów, sprzedawcy na bazarach, którzy bardzo często okazują się utalentowanymi muzykami.
Problem w tym, że ludzie przyzwyczaili się do egzotyzacji kultury, nie mogą się bez tego obejść. Wydaje mi się, że taki muzyk galopuje po górach na koniu, że jest jakimś nadzwyczajnym filozofem. Nagle się okazuje, że mieszka w normalnym bloku, że chodzi do pracy, że ma telewizor i laptopa. Ored Recordings nie starają się promować muzyki w mediach jako najbardziej unikalnej, łączącej z duchami przodków, przenoszącej w czasie, pod żadnym pozorem. Najmocniejszy akcent kładą na fakcie, że to współczesna muzyka ludowa wykonywana przez najzwyklejszych ludzi. Niektórzy z nich nie są zbyt przyjemni w obyciu, nie są wygadani ani intelektualnie wysublimowani. To, że czekamy na mędrca czy Mesjasza, który da nam katarzis, to wyłącznie nasz problem. Większość artystów naturszczyków jest zaciekawionych, po co Bułat z Timurem coś takiego robią. Najdziwniejsze dla nich jest to, że wolą nagrania terenowe od produkcji studyjnych. Chłopaki z Ored próbują wyjaśnić im, że chcą, by brzmiało to jak najbardziej naturalnie. Cały czas pokutuje mit, że wartościowe nagranie można stworzyć tylko w profesjonalnym studiu. Ludzie nie rozumieją jeszcze, że prawdziwy duch ludowej tradycji zostaje przez studio spłaszczony i pozbawiony emocji. Przede wszystkim pozbawiony kontekstu. Folklor schodzi dzisiaj do undergroundu. W każdej z ekspedycji znaleźli dla siebie coś szczególnego. Relacje ze swoich ekspedycji za każdym razem zawierają w opisach wydanych przez siebie albumów. Każda wyprawa jest dla nich nowym odkryciem. Jakby to dziwnie nie brzmiało, częściej znajdujemy muzyków w miastach niż we wsiach, mówi Bułat. Tradycja bywa tam niestety coraz częściej wyparta przez estradę, a mieszkańcy miast mają w internecie dostęp do nagrań archiwalnych, które próbują rekonstruować, każdy robi to na swój sposób. Zbierają składy, grają próby, takich przykładów jest bardzo wiele, ale folklor jest dzisiaj w undergroundzie, bo rządzi estrada. Koncepcją Ored Recordings nie jest robienie nagrań studyjnych. Wolą nagrania terenowe, zarejestrowane gdzieś w górach albo u kogoś w domu. Bułat Chaliłow mówi: chcemy, by nasi słuchacze przenieśli się w miejsca, w których byliśmy. To są audio sytuacje. Jakość na tym nie traci. Ważny jest dokumentalizm. Nazywają siebie punkowymi etnografami. Ta muzyka jest ściśle związana z codziennością, z momentami jej wykonywania. Pewien dagestański artysta spytał: kto wam płaci za robienie tych nagrań? Po co to robicie? Dlaczego wam się podoba ta muzyka, skoro nie jesteście z Dagestanu? Doznał szoku, że może to podobać się komuś, kto nie jest etnografem czy folklorystą. Że istnieje publiczność w Rosji czy na świecie, która chciałaby słuchać takiej muzy. Ostatnio belgijski label Sub Rosa wydał na winylu reedycję projektu Ored Recordings z muzyką z Kałmucji. Bułat z Timurem ruszyli do Kałmucji robić zdjęcia na okładkę i usłyszeli pytanie: Czyżby w Belgii mieszkało tak wielu Kałmuków? Byli w szoku, że mogłoby się to podobać ludziom z innych krajów. Bułat opowiada, wszyscy są nam wdzięczni, że im pomagamy utrwalać własną kulturę, ale nigdy sami im czegoś takiego nie powiemy. Jak to w ogóle brzmi? Przyszedłem do ciebie ratować twoją kulturę. Jakby ktoś do mnie przyszedł i coś takiego powiedział, wywaliłbym go od razu za drzwi. Filozofią Ored są horyzontalne kontakty pomiędzy artystami z różnych regionów. Brak liderów, brak headlinerów na festiwalach, brak wywyższania się ponad innych. Każda muzyka ma własną niszę, mówi Timur. Funkcjonuje we własnej przestrzeni. Nie trzeba jej na siłę pchać do undergroundu czy do mainstreamu. Trzeba po prostu dać jej spokój i możliwość rozwoju. Gdy współczesna popkultura czerpie z lokalnych tradycji, zawsze wychodzi z tego ciekawy efekt. Dziś można wskazać pełno przykładów na całym globusie. Blues Tuaregów z Algierii, hip-hop plus scena elektroniczna w Ugandzie i Tanzanii. Podstawy muzyki amerykańskiej i współczesnej europejskiej przywędrowały też przecież z Czarnego Lądu, a dziś ta sama muzyka wraca skąd przyszła. Z rosyjską kulturą sytuacja jest bardziej skomplikowana. Kaukaska muzyka wrosła w nią od niedawna jako element kultury estradowej. Pojawili się charyzmatyczni wykonawcy pop, tacy jak Ajdemir Mugu, ale w większości było to jednak pasożytowanie na ogranych motywach ludowych, trochę jak u Gorana Bregowicza, czerpiącego z tradycji bałkańskich. Produkuje się tak zwaną muzykę kaukaską niejasnego rodowodu, w której autorami są Czerkiesi, Dagestańczycy czy inni. Nie ma to wyrazistego charakteru żadnego z regionów, ale ma być atrakcyjny taneczny beat, kaukaski sznyt prawdziwego mężczyzny, trochę bandyty, trochę romantyka, który się dobrze sprzedaje. Nie daje to słuchaczom żadnej głębszej refleksji. Skomplikowaną i barwną kaukaską kulturę traktuje instrumentalnie. Jest to pewnego rodzaju symbol tego, w jaki sposób Kaukaz jest traktowany przez rosyjski mainstream. Rosyjska muzyka pop i chanson mają wciąż duży wpływ na miejscową, na kaukaską scenę muzyczną. Pokutuje stara radziecka tradycja folklorystycznej cepeliady. Formowano nowe kierunki, obcinano długość form, tak by dopasować je do funkcji czysto widowiskowych. Prawdziwy taniec nie jest adresowany do publiczności. Na pokazach tanecznych tańczy się inaczej. To wystudiowane jak pokaz gimnastyczny. Prawdziwe tańce ludowe nie mają z tym nic wspólnego. Tam ludzie tańczą dla siebie. Ored Recordings jesteśmy producentami, ale także artystami, audiodokumentalistami, którzy łapią ulotne momenty. Kiedyś przez przypadek udało im się namierzyć w Osetii ostatniego instrumentalistę grającego na osetyjskiej fujarce Ładyns. Nagrali go starą Nokią. Swój label nazywają punkową etnografią. Jest taki termin punk ethnography w literaturze etnograficznej, określający fascynatów, entuzjastów, ludzi o punkowych korzeniach, którzy postanowili eksplorować i wydawać muzykę tradycyjną z całego świata. Wyrośli z fundamentów muzyki punkowej, elektronicznej, improwizowanej.
I w swoich działaniach idą wbrew szablonom powielanym przez etnografów akademickich i folklorystów. Jedyny problem w tym, że są o wiele bardziej znani Moskwie niż w rodzimym Nalczyku. Uczestniczą w bardzo wielu festiwalach, mają dużo doświadczenie w pracy z muzyką i sztuką współczesną, chcą burzyć ściany pomiędzy gatunkami i swoje doświadczenie wykorzystać na lokalnym podwórku. Ostatnio zorganizowali pierwszy festiwal w Nalczyku o nazwie Letnia Platforma. Chcą konsolidować środowiska kulturalne w Kabardo-Bałkarii i innych regionach północnego Kaukazu. Nie chcą żadnych gwiazd ani headlinerów na swoich koncertach. Wszyscy są na równych prawach. Bułat Chaliłow tłumaczy: nie chcę, by zaistniała sytuacja, w której uznani artyści z dużych metropolii przyjeżdżają do nas, by uczyć naszych prostaczków, jak mają grać, jak mają żyć. Główny cel Ored Recordings to kontakty horyzontalne, które chcą budować przy pomocy kultury. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.